Cześć, troszkę mi się pospało, bo jest prawie godzina. O, już pół do 11. No, jednak zmęczenie daje w kość. Plan jest taki, że idę kawcie robić i będziemy gdzieś jechać z drugiej strony jeziorka. Trzeba się pokąpać. Pakujemy się tutaj, stąd będziemy zmykać i zobaczymy, co dalej. Kawcie muszę zrobić tam na górze. O, pod słońce nic nie widzę. Na śniadanko dżemik, więc wstawiamy wodę. Dobra, czas coś zjeść. Kawę wypiję i lecę. Tak sprawdzam pogodę sobie tutaj. No i tak, ona się cały czas zmienia, natomiast, że do 17 40% opadów. Ale jutro, pojutrze, sobota, niedziela, poniedziałek, aż 80, 90 jutro. Słuchajcie, to nie jest fajnie, bo po pierwsze żadnych nagrywek nie zrobię, po drugie nawet nie wrócę. No bo w deszcz motorem słabo się jedzie, nie? O, i muszę to przemyśleć, czy nie dać sobie dzisiaj pas. Zobaczcie, cały tydzień opady. Także muszę przemyśleć, czy nie wrócić, czy nie zostać. No ale chciałem jeszcze tutaj coś objechać, tylko to kolejne 2-3 godzinki. No wszystko do przemyślenia. Na spokojnie kawka. Pomyślę sobie i podejmę decyzję, czy wracamy jednak dzisiaj i koniec tej wyprawy będzie, czy jeszcze zahaczymy jakieś punkty. A wy jakbyście zrobili? Zostalibyście, czy pojechali gdzieś dalej zwiedzać i olać pogodę, olać deszcz? Zmykamy z tego miejsca. Czas się pakować i ruszamy w trasę. Idę teraz do tego baru, gdzie wczoraj jadłem, żeby zobaczyć, jaką mają ofertę śniadaniową. I będziemy się udawać już z tego pola kempingowego w zupełnie inne miejsce, ponieważ tutaj nasz czas dobiegł końca. W zasadzie wszystko zwiedziliśmy, co mogliśmy zwiedzić i trzeba zobaczyć coś innego. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że słuchajcie, no jak się jedzie motorem, to po prostu pogoda jest najważniejsza, szczególnie jak się jedzie pod namiot. Dlatego też mało czasu zostało, bo żeby wrócić do miejsca, z którego wyjechaliśmy, to jest jakieś 7 godzin drogi. Mimo wszystko, nie? Trzeba się śpieszyć. A ja jeszcze się nie wykąpałem i muszę to zrobić, tylko już nie chcę robić tutaj, w tym miejscu. Chcę obkrążyć troszeczkę i znaleźć inną plażę, gdzie po prostu zobaczę, czy jest ciepła woda, czy podłoże jest w porządku i tradycyjnie po prostu, nie? Po prostu się wykąpać, jak przystało. Po to się tutaj tyle jechało godzin, że tak powiem, cierpiało, żeby umoczyć dupsko. Także widzimy się za chwilkę. Nie ma jeszcze oferty dnia. Nie ma problemu.
Skoczymy najwyżej gdzieś indziej, bo tutaj chciałem wbić, gdzie jadłem wczoraj. Moi drodzy, jesteśmy tutaj w tym miejscu. Przejeżdżamy na tą wysepkę i tutaj sobie się pokąpiemy i potem kolejny punkt. No, te widoki są przecudne, co? Powiem wam, że ma swój klimat, ale duży ten prywatny ośrodek, chyba jakieś konsorcjum, bo nie wierzę, że to wszystko jednego gościa. Tam jest woda. Jakieś stare, słuchajcie, boisko, są ławeczki, można w kosza pograć. Tutaj siatkówka. Nie, no fajnie w ogóle, że jest, nie? I tam gała. Kurde, ale bym w piłkę pokopał. Ja cię. To mi się podoba. Słuchajcie, to mi się podoba. Następnym razem przyjeżdżam tutaj z piłką do nogi i co? Idziemy na wodę, nie? No i dalej ubolewam, że nie mam tych kufrów, słuchajcie, bo muszę ten cały bagaż nosić na plecach. Jeżeli chcecie, żeby Marcin miał łatwiej, to oczywiście pamiętajcie, że możecie wspierać mnie na patronacie. Ustawię sobie nowy cel, zbiórka na kufry dla Marcina, żebym miał łatwiej oczywiście i żebym mógł tutaj jeździć sobie i nie nosić tego wszystkiego. Zobaczcie, jest kask, jest to, jest to, telefon, kamera. Jest bardzo mi ciężko, naprawdę, jeżeli chodzi o w ogóle swobodne poruszanie się. Takie dwa kuferki by się tu przydały. Dobra, moi drodzy, lecimy dalej i zobaczymy się gdzieś troszeczkę niżej. Słuchajcie, masa tutaj tych obiektów, jak widzicie. Całość w takim perelowskim troszkę stylu, ale robi wrażenie, naprawdę. Robi wrażenie. Ok, pozostało mi 23 minuty. Słuchajcie, ja cały czas się uczę tego vlogowania dla was, dlatego też proszę, żebyście dawali mi w komentarzach znać, co poprawić, co zmienić. Nie jestem alfą i omegą, chciałbym robić to dla was coraz lepiej, tak żeby się wam przyjemniej oglądało. Więc jak za dużo gadam, za mało gadam, robię słabe ujęcia, wszystko mi piszcie w komentarzach, tak? Wszystkie komentarze czytam, więc na pewno jakaś refleksja będzie, moi drodzy. 125 giga to jest stanowczo za mało. Ja, słuchajcie, 100 giga to przez cały dzień nagrywek dla was robię. Także czeka mnie zakup kolejnej karty. No bo wtedy, wiecie, jedną zapełnię, drugą zapełnię, trzecią. Pojadę i na spokojnie sobie rzucę. A tu 25 minut mi zostało tylko, więc będę te najfajniejsze momenty nagrywał dla was, bo później już nie mam karty i będę uziemiony. Dobra, szamka zamówiona. I co? Trochę posiedzimy. Czas na mały odpoczynek. Widoczki mam takie, zobaczcie. Muzyczka gra, jest fajnie. Czekam na jedzonko, na kawkę. I dalej podrepczemy.
Ja bym się wykąpał, ale tu nie podobało mi się te miejscówki. Jakoś nie czułem nawet chęci, żeby wejść. No bo ja to wiecie, lubię trawę. Ewentualnie wolę już kamyczki, ale nie piach. Tam był taki typowy piasek, więc ja odpuszczam. Idę gdzieś, gdzie będą kamienie. Jak widzicie, tu kamieni jest bardzo dużo. Pan powiedział, że jak będziemy tędy cały czas iść, to dojdziemy gdzieś, gdzie będzie można wbić na ośrodek, tam na górę, skąd my przyszliśmy. Ale tu nie widzę jeszcze miejscówek. Są kamyczki, już jest ok, żeby się wykąpać. No tutaj nie. Tutaj nie. Czyli tam, zobaczcie, moi drodzy, jest ta zapora, a my jesteśmy po przeciwnej stronie. Zobaczcie, ile tutaj ziemi się nawaliło, bo wcześniej tutaj te oponki, tak? Poziom wody był chyba dużo, dużo wyższy i wcześniej się cumowało wyżej. Natomiast, no pewnie, że tak. Natomiast wszystko jest teraz dużo, dużo niżej. Dobra, ostatni wyczyn tego dnia. Mam nadzieję, że będzie bezpiecznie. Schodzimy, chociaż jest tutaj bardzo stromo. Nie polecam nikomu oczywiście schodzić, chociaż tam widziałem rodziców z dzieciakami. To ciekawe, którędy oni tam przeszli. No jest troszeczkę niebezpiecznie, ale powolutku może damy radę. Dobra, na karcie, moi drodzy, zostało 3 minuty, ponieważ karta SD już będzie pełna i